Karetka pogotowia zabrała nieprzytomną Alicję do szpitala. Witold i rodzice nastolatki przyjechali od razu na miejsce.
I co, panie doktorze?
Alicja odzyskała przytomność, ale jest bardzo osłabiona.
Ale co było przyczyną omdlenia?
Sądzimy, że nagły spadek ciśnienia i stres.
A skąd ta krew?
Państwa córka ma na udach i brzuchu liczne cięcia.
Cięcia?
Podejrzewamy, że to od żyletki.
Jak to? Ale to kto jej to zrobił?
Prawdopodobnie państwa córka zrobiła sobie to sama.
Jak? Co pan mówi? Jak to sama?
Nastolatki często traktują samookaleczenie się jako sposób na uwolnienie negatywnych emocji. Alicja robi sobie to już od pewnego czasu. Oprócz świeżych ran, na jej ciele występują też blizny.
I ja ich nie widziałam.
Są na brzuchu i na udach, więc córce łatwo było je ukryć. Na pewno będzie musiała porozmawiać z psychologiem.
Tak, tak, oczywiście.
Przepraszam, ale muszę już iść. Będę Państwa na bieżąco informował o stanie Alicji.
Dziękuję, panie doktorze. Nie widziałaś jej? Jak się kładła spać albo podczas kąpieli?
Tato, no przecież ona ma 17 lat, ona się przy mnie nie rozbiera.
Nie kłóćmy się, to bez sensu.
Bez sensu to jest to, że wasza córka się tnie, a wy nie macie o tym zielonego pojęcia. Coś się dzieje z moją wnusią. Dlaczego sobie to robi? Musi mieć jakieś problemy, o których nie wiemy. Ale jakie? Przecież to mądra, zdolna, szczęśliwa dziewczyna.
Jestem w szoku, bo do tej pory nie mieliśmy żadnych, ale to żadnych problemów z Alicją. Zawsze uśmiechnięta, zadowolona. Jak pytałam, co u niej, to mówiła, że wszystko okej. Ja nawet na początku myślałam, że lekarz się pomylił i on nie mówi o moim dziecku.
Witold czekał, aż wnuczka się obudzi. Chciałby się dowiedzieć, co popchnęło Alicję do tak desperackich zachowań.
Bardzo się o ciebie martwimy.
Nie musicie.
Musimy. Lekarz powiedział nam, co sobie robiłaś. Chcemy wiedzieć, dlaczego.
Stresuję się.
Ale czym?
Szkołą.
Ocenami?
Tak.
Ale przecież jesteś w czołówce w klasie.
Ale są lepsi.
To nieważne. Nikt od ciebie nie wymaga, żebyś miała najlepsze oceny.
Ja wymagam.
Ale co to ci daje, że ty się tniesz?
Spokojnie.
Przepraszam.
Mamo, przynosi mi to ulgę.
Ale przecież to musi strasznie boleć.
Czy ty upijałaś się też z powodu szkoły? Kochanie, tak nie można. Przecież nawet choćbyś miała, nie wiem, same truje, to my i tak będziemy cię kochać i będziemy z ciebie dumni.
Dokładnie tak. Ala.
Aleńko, nie wierzę jej. Ma szkołę i oceny pod kontrolą. Myślę, że to wina tego Janka. Może ją zranił, zdradził, zostawił? Od początku czułem, że ten chłopak to zło.